Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam najnowsze dziecko w marce EKF, czyli EPRES. Powiem Wam dwa słowa, co to jest, dla kogo to jest i co możecie z tym zrobić w swoim salonie. EPRES jest to najnowsza wersja Bond Repair, czyli produktu, który ma za zadanie rekonstruować strukturę włosów zniszczonych, zarówno podczas pracy w salonie fryzjerskim, jak i podczas pracy domowej. Pokrótce, dla kogo to jest? Przede wszystkim produkt dla salonu fryzjerskiego, również produkt dla klienta do domu. Więc mamy alternatywne rozwiązanie do wszelkiego rodzaju pleksów, które są na rynku, które występują teraz na rynku, ponieważ czym wyróżnia się cała w ogóle linia EPRES? Jak widzicie, nie ma tego dużo, są tylko 4 produkty, więc nie jest bardzo mocno rozbudowana. Więc co to wyróżnia i dlaczego? EPRES podzielony został na dwie części. Profesjonalną, czyli do pracy w salonie, i detaliczną, czyli do pracy w domu, do utrzymania efektu, do zrobienia dodatkowego zabiegu. Linia profesjonalna została skonstruowana jako jednoskładnikowy dodatek do rozjaśniania, jednoskładnikowy dodatek do koloryzacji, do trwałej ondulacji i wszelkiego rodzaju zabiegów chemicznych, które wykonujemy w salonie. Za chwilę opowiem Wam więcej o tym produkcie. Drugi kit, który mamy tutaj, zestaw, jest zarówno do pracy w salonie, jak i do pracy w domu. Jest to bardzo szybka rekonstrukcja włosów, tak zwana 10-minutowa, którą możecie wykonać w salonie, ale również i bardzo często też wykonywana jest w domu przez klientów. A następnie mamy szampon i odżywkę w wersji salonowej i szampon i odżywkę w wersji domowej, więc tak naprawdę tylko 4 produkty, które są potrzebne do pracy z Epresem, do tego, żeby uzyskać idealnie zrekonstruowane włosy. Zaczynając od samego początku. Skąd pomysł, dlaczego, po co i na co? Człowiek, który stworzył Epresa, człowiek, który wymyślił Epresa, jest jednym z chemików, który ma ponad 100 patentów na swoim koncie i jednym z nich jest właśnie EPRES, czyli produkt, który ma za zadanie łączyć wiązania w strukturze włosa po to, aby one były silne, zdrowe i żeby były w dużo, dużo lepszej kondycji niż do tej pory. Więc Zaczynam od samego początku. Technologia EPRES. Po pierwsze, jednoskładnikowa. Produkt, który dodajemy do rozjaśniacza, do koloryzacji lub do trwałej, który wymaga tylko i wyłącznie jednego składnika. Nie ma dwójki, trójki, czwórki, piątki czy siódemki. Jest tylko jedynka. Jest tylko dodatkiem do naszej chemii. Dalej, jest przeznaczonym produktem do wszystkich rodzajów włosów, zarówno naturalnych, rozjaśnionych, farbowanych, kręconych, prostych itd., itd. Więc jest bardzo uniwersalnym narzędziem. Formuła kompatybilna z każdym rozjaśniaczem i z każdą farbą, więc to też jest dla nas bardzo duży atut. Doskonałe rezultaty dzięki technologii zawartej w EPRES. Cały opis technologii oraz wszystkie informacje dostaniecie w książce technicznej, która też jest zawarta na naszej stronie i też będziecie ją mogli sobie dostać. To, co jest bardzo ważne, koszt aplikacji tego produktu mniej niż 5 zł. To też jest bardzo ważny atut, jeśli mówimy o pracy w salonie fryzjerskim. Czyli poniżej piątki kosztuje Was jedna aplikacja na zabiegu EPRES. To jest bardzo istotny produkt. Kolejna rzecz, w jaki sposób z tym pracować. Bardzo prosto. Zarówno do koloryzacji, jak i do rozjaśniacza na 30 gram farby lub rozjaśniacza dodajemy dwie pompki. Dwie pompki to jest około 3,5 grama produktu, więc bardzo mało, z czego mamy tutaj 325 ml. Na około 100 aplikacji wystarcza, jak tak szybko sobie policzymy. Więc naprawdę mega wydajny produkt. Łączymy farba, rozjaśniacz, w zależności co używamy w misce, dokładamy dwie pompki EPRES, oksydant w proporcji takiej jak potrzebujemy, czy to do koloryzacji, czy to do rozjaśniania, mieszamy, aplikujemy. Dzięki temu, że jest to technologia nie oparta na kwasach, w żaden sposób nie obniża nam stężenia oksydantu, w żaden sposób nie spowalnia nam pracy, czy to rozjaśnienia, czy to nasycenia koloru. Nie ma żadnego negatywnego wpływu na pracę chemii, którą wykonujemy w salonie. Więc to jest świetne rozwiązanie. Można też stosować to jako produkt pielęgnacyjny, tak zwana bomba witaminowa, tak zwany booster, który wspomaga nam pracę. Dzięki temu, że EPRES jest nakładany w połączeniu z wodą, możemy uzyskać w salonie turbo szybką pielęgnację, więc to jest też kolejny atut, jeżeli chodzi o tak zwaną bombę pielęgnacyjną. Wystarczy, że dodamy do aplikatora 3 pompki EPRES Bond Repair, uzupełnimy wodą, posprejujemy włosy po myciu szamponem i odżywką, potrzymamy 2-3 minuty, a następnie przejdziemy do stylizacji. Więc mamy też dodatkową możliwość wykorzystania tego produktu nie tylko jako dodatku chemicznego, ale również jako tak zwaną bombę, która daje nam no, takie wyniki szybkiej pielęgnacji, szybkiej rekonstrukcji włosów. Więc produkt czysto techniczny, tylko i wyłącznie do pracy w salonie. Drugi produkt, kit, czyli zestaw do pracy w salonie, ale przede wszystkim do odsprzedaży do domu. Otwieramy sobie pudełeczko i w środku mamy spryskiwacz, I dwie ampułki. I teraz zasada bardzo prosta. Wlewamy sobie jedną ampułkę do środka. Ampułka jedna ma 15 ml, w zestawie mamy 2 razy 15. Odkręcamy, wlewamy sobie całą ampułkę do środka, czekamy, aż się uzupełni i mamy kreskę, do której uzupełniamy to letnią wodą. Następnie zakręcamy, robimy shake, shake, czyli shake'ujemy sobie cały produkt i nakładamy to na włosy suche, czytaj brudne, czyli nie myte wcześniej szamponem. Nakładamy ten produkt, sprayujemy na włosach suchych, dosyć obficie, żeby było wrażenie, że włosy są mokre. Delikatnie wmasowujemy, przeczesujemy i zostawiamy ten produkt na 10 minut. Po 10 minutach spłukujemy, a następnie używamy szampon i odżywkę. To jest koniec zabiegu pielęgnacyjnego. Taki zabieg pielęgnacyjny możemy powtarzać sobie raz w tygodniu do takiego mocnego utrwalenia, do takiej mocnej bomby właśnie witaminowej w domu. Oprócz tego, że na dzień dobry kupujecie sobie zestaw ze spryskiwaczem, następnie uzupełnienia, czyli refill, kupujecie sobie same tylko ampułki, czyli mamy 2 razy 15 ml jako uzupełnienie naszej pielęgnacji, czy to salonowej, czy to pielęgnacji domowej, więc świetne narzędzie do tego, żeby pracować przy strzyżeniach, przy zabiegach stylizacyjnych w salonie, więc dodatkowe narzędzie do tego, żeby uzupełnić ofertę swojego salonu. Szampon i odżywka, czyli kwaśne produkty, które służą nam do pielęgnacji domowej lub do pielęgnacji salonowej. Idealnie nadają się do włosów prostych, falowanych, kręconych, więc to też bardzo mocno uniwersalna formuła, która daje nam szeroki wachlarz możliwości. Dwa słowa o pielęgnacji domowej bądź pielęgnacji salonowej. Zwracamy uwagę na szampon i odżywkę. Po pierwsze musimy zwrócić uwagę na ich konsystencję. Są troszeczkę rzadsze niż te, które znamy, natomiast są bardzo efektywne w swojej pracy i mają kilka zasad, które nas bardzo interesują, czyli po pierwsze, nie mają w sobie kwasów, po drugie, są wegańskie, tak jak większość kosmetyków, które są na tą chwilę na rynku, oczywiście nietestowane na zwierzętach, bez silikonów i bez siarczanów, czyli są to składniki oparte również na tej modnej, naturalnej technologii, czyli biodegradowalne opakowania i produkty, które są użyteczne, jeżeli chodzi o dom oraz o salon, więc to jest dla nas bardzo istotne. Taka ciekawostka, jeżeli chodzi o samą conditioner, maska, najczęściej używamy odżywki ze spłukiwaniem, natomiast w momencie, kiedy chcecie podbić sobie i wzmocnić pielęgnację domową, również możecie wykorzystać ten produkt jako produkt bez spłukiwania. To też jest bardzo ciekawe, tyle tylko, że w bardzo małych ilościach. Nie używamy go w tak dużych ilościach, jeżeli pracujemy ze spłukiwaniem, dajemy sobie małą część maski, rozmasowujemy, nakładamy sobie na włosy i traktujemy to jako produkt bez spłukiwania. Możemy powiedzieć, że to jest taki pre-treatment, czyli taki produkt, który przygotowuje nam włosy do kolejnych zabiegów. Czy to będzie zabieg pielęgnacyjny z odżywkami kolejnymi, czy zabieg stylizacyjny, ale bez spłukiwania. Więc taka dodatkowa informacja, którą możecie wykorzystać u siebie w domu i u siebie w salonie. Szampon klasyka, czyli pozbywa się wszelkiego rodzaju tłuszczów, pozbywa się wszelkiego rodzaju produktów do stylizacji, pięknie myje skórę głowy, więc tutaj w tym przypadku nic wielkiego też nie odkryjemy, natomiast składniki, które są aktywne, mają też bardzo dużo właściwości pielęgnacyjnych, więc pod tym względem też świetne rozwiązanie. Oczywiście dedykowany do włosów farbowanych, bo pH jest niskie, jest pH około 5,5-6, czyli jest kwaśnym produktem, który ma właśnie właściwości pielęgnacyjne. Podsumowując, wszystkie produkty, które mamy. Po pierwsze, zamiast pleksów dotychczas znanych na rynku, tylko i wyłącznie profesjonalnie do Twojego salonu. Następnie dwojako, profesjonalnie do salonu bomba odbudowująca lub odsprzedaż do domu, pielęgnacja typowo domowa, czyli szampon odżywka i pielęgnacja salonowa, która pozwala nam utrzymać całe zabiegi. Do zobaczenia.